Hej, witam Was bardzo serdecznie. Ja tak na szybko chciałam pokazać, co zakupiłam w katalogu numer 15 bodajże. I pokażę, co zakupiłam, ponieważ moje dzieci nie mogą się doczekać już używania tych produktów. Więc zaczynamy. No, mylę się w numerach tych katalogów, ponieważ czas ten tak szybko leci, że niedługo będziemy mieli w ogóle katalogi świąteczne. Ale mówiąc o 15, no ten katalog to jest po prostu mój katalog. Pewnie widzicie po kolorze. Uwielbiam go, a w ogóle jeszcze w środku ma pełno zapachów, których potrzebuję i które kocham, więc no wykupiłabym wszystko. Ale zaraz pokażę tutaj, co sobie zakupiłam. Mam tutaj całą paczkę, więc zaczynamy. Pierwsze, mam oczywiście zestaw dla zdrowia, więc tutaj mamy wellness packa dla mnie, aby dbać o zdrowie codziennie. No i coś na szybkie śniadanko, bo czasami mi się po prostu nie chce robić, a czasami nie mam czasu na to, żeby zrobić śniadanie, więc ratuje mnie shake. Dobra, kolejny produkt, to jest taka nowość, jest to taki depilator i przyznam się, że moje dziecko już używało tego depilatora. Po prostu jedzie sobie po nogach i po... Tu mamy takie jak lustro. Mega się sprawdza, byłam w szoku, jakie to jest super, ale normalnie parę minut i nogi zrobione, więc no to jest coś rewelacyjnego, jak coś na szybko. Trzeba uważać, żeby nie za mocno i oczywiście musi być później pielęgnacja, bo to też zdziera tak lekko na skórek, nie? Ten taki suchy, więc fajnie, ale fajnie działa, więc jestem w szoku. To tak na szybko. Oczywiście jeszcze dla zdrowia jest astaksantyna. Miałam dwa opakowania, już jedno sobie <laughs> wyleciało stąd, bo dzieci potrzebowały. Astaksantyna w nowym opakowaniu, mega polecam. Może ja jeszcze powiem, gdzie ten depilator taki nanokrystaliczny. O, tu jest ten depilator nanokrystaliczny, możecie sobie poczytać na stronie 163. A astaksantynę oczywiście, jak już pewnie wiecie, ja jestem miłośniczką astaksantyny. Teraz na tą pogodę, na te zachorowania, to astaksantyna to jest po prostu podstawa. To jest dla moich dzieci. Ja oczywiście mam tutaj już w całym tym swoim, to jest ta tableteczka w całym zestawie, więc astaksantyna to jest coś. Żel do mycia twarzy dla moich dzieci, pasta do zębów dla najmłodszego, dla nas też pasta nasza ulubiona, wybielająca. <clears throat> Tutaj, a to później. Tu jeszcze w kulce pod pachy.
Oczywiście z nowości, no nie mogłam się oprzeć, nie mogłam. Oczywiście przerwało mi. <laughs> Nie mogłam się oprzeć. Żel do mycia czekoladowy. Czy Wy to widzicie w ogóle? Jeszcze mamy takie dwa mydełka. Zaraz, to jest tutaj pod koniec. O, mydełka jeszcze są i taki balsam do smarowania. No to jest coś cudownego, więc jeżeli kochacie czekoladę tak jak ja, to polecam. Żel czekoladowy, już się też nie mogą doczekać, aby używać. No i z polecenia miałam sobie kupić już w poprzednim katalogu. Później mówię, dobra, w następnym, ale dziewczyny tak zachwalały. Mówię, dobra, kupię, bo uwielbiam serum i uwielbiam Novage Plus. Więc kupiłam sobie najnowsze serum z poprzedniego katalogu. No i powiem tak, to jest sztos. To jest sztos. Więc jeżeli chcecie mieć super nawilżoną, skórę, to ja to polecam. To jest lepsze niż kwas hialuronowy, jakoś to tak się mówi. No, rewelacja i bardzo to jest gęste, więc mega fajnie będzie wydajne. Ja też oczywiście używam na co dzień też takiego swojego serum, więc ten używam na dzień, ten na wieczór, chociaż zrobiłam sobie tak, że przez tydzień sobie używałam tego i rano, i wieczorem. Mega polecam. No i przechodzimy do wisienki na torcie. Oczywiście musiałam zakupić cudowny, w pięknym kolorze magenty. Po prostu cudowny zapach, nasz najnowszy. Wiecie, że ja kocham ten zapach, bo mam już taki, tylko w innej odsłonie, a to jest taka odsłona najnowsza. Oczywiście nasza cudowna torebeczka. Nasza cudowna torebeczka All or Nothing. Powiem tak, zakochałam się w tym zapachu. Zakochałam się, to będzie mój must have. Idealny na prezent, idealny na w ogóle wszystkie okazje. No ja uwielbiam. Trzyma się do 10 godzin, więc jest bardzo trwały. W ogóle ma coś takiego, że wypełnia pomieszczenie aż do 70 metrów kwadratowych. Wypełnia pomieszczenie swoim zapachem i on się w ogóle jest bardzo taki wyczuwalny w ruchu. Jest dużo w ogóle takich nowinek przy produkcji tego zapachu, więc na pewno jeszcze będzie o nim głośno, ale to jest sztos. To jest sztos. I zresztą jak to pięknie wygląda. No przecież ten kolor jest cudowny, butelka jest cudowna, no i zapach rewelacyjny. Dobra, to polecam bardzo ten zapach. A jeszcze co najfajniejsze, do tego zapachu można wybrać sobie dwa prezenty. Więc ja sobie wybrałam pomadkę fuksję, więc zobaczymy, jak to będzie. I eyeliner.
Też nie wiem, jak to będzie, bo też nie potrafię się malować. Nie potrafię robić kresek, ale się nauczę. I tu jest taka fajna pomadka o kolorze fuksji. U, jaka piękna. No, powiększająca usta, więc jak nałożycie sobie tą pomadkę, to tak troszeczkę mrowi. Więc bardzo polecam ten katalog, jest świetny, bardzo dużo jest tutaj rzeczy do wyboru. Jest nasza maseczka na noc, 8 godzin snu w słoiczku, rewelacja. Są nasze, oczywiście mój piękny zapach. No, zapachy są cudowne, wszystkie moje ukochane, więc dobra, kończę. Pa!